Cześć, mam na imię Michał, jestem ekspertem od oświetlenia LED. Pokażę Wam teraz, jak łatwo wymienia się tradycyjne oprawy rastrowe na świetlówki na nowoczesne panele LED. Zapraszam. Jesteśmy w sklepie spożywczym, gdzie jak widzicie były zamontowane jeszcze starego typu oprawy rastrowe na tradycyjne świetlówki, które podmieniamy na nowoczesne panele LED. Panele LED świecą całą swoją powierzchnią, co bardzo ładnie wygląda i doskonale rozprasza światło. Do montażu paneli wystarczy śrubokręt, drabina i oczywiście wyłączony obwód prądowy. Podmianę zaczynamy od zdjęcia starej oprawy rastrowej, a w jej miejsce podłączamy zasilacz do panelu LED. Konstrukcje podwieszanego sufitu składają się z płyt termatyksowych, co bardzo ułatwia całą podmianę. Panele LED wystarczy położyć na profilach konstrukcyjnych, nie potrzebujemy do tego żadnych dodatkowych uchwytów, wystarczy sam panel. Zasilacz mamy podłączony do sieci elektrycznej, teraz do niego dopinamy panel LED i kładziemy go na profilach, z których składa się konstrukcja sufitu. Jak widzicie, jest to banalnie proste zajęcie. Pan Ziutek jest właścicielem sklepu, nie jest elektrykiem, a z wymianą radzi sobie bez żadnych problemów. Teraz zdejmujemy starą oprawę rastrową, a dziurę, która po niej została, zasklepiamy płytą termateksową. Po włączeniu panel LED świeci, wszystko się udało, a taki jeden panel zastępuje oprawę rastrową na 4 tradycyjne świetlówki, z których każda pobiera 36 W, czyli w sumie pobierają 144 W. Tylko jeden panel oszczędza aż około 35 zł w skali miesiąca. Dzięki, mam nadzieję, że Wam również uda się podmienić oprawy rastrowe na panele. Do zobaczenia.